Oryginały tych fotografii będą Państwo mogli zobaczyć właśnie na tej naszej niewielkiej ekspozycji, które, które Państwu pokażemy. Młocka. To w porannej mgle bardzo często przez Adama Śmietańskiego pokazywana fotografia kilka razy na jego wystawach zbiorowych. I o właśnie, tak dokładnie wyglądają te plansze. Oryginalne zawieszki, metryczki, w ten sposób ta wystawa jest prezentowana. Drodzy Państwo, teraz chciałabym opowiedzieć Państwu o tym, co trafiło do Muzeum Śląska Opolskiego niedawno, tak naprawdę w związku z tym naszym spotkaniem. Pani Krystyna Śmietańska, że tak powiem, zebrała się i przekazała nam zbiory, które, które obiecywała nam przekazać, gdy robiliśmy wystawę Adama Śmietańskiego. Drodzy Państwo, do naszych zbiorów trafiło ponad sześćset fotografii, fotografii z prywatnego zbioru Wacława Śmietańskiego, brata Adama Śmietańskiego. Przekazała nam to pani Krystyna Śmietańska, czyli bratanica Adama Śmietańskiego, córka, córka Wacława właśnie. Drodzy Państwo, to w, przede wszystkim fotografie rodzinne wykonane przez Adama Śmietańskiego. Natomiast w zbiorze tym również mamy parę fotografii, które, które są fotografiami Adama Śmietańskiego pokazywanymi przez niego na, na wystawach. I tu szczególnie cenna fotografia, którą teraz pokazujemy, to wykonana w czterdziestym piątym roku fotografia Jazda pierwszą klasą czy Podróż do Opola, bo Adam Śmietański różnie ją tytułował na różnych wystawach, pokazywał ją kilkakrotnie. Jeden egzemplarz tej odbitki znajduje się w Muzeum Narodowym we Wrocławiu, a teraz w naszych zbiorach też się znajdujemy. Oczywiście fotografię znamy. Z fotografią, z fotografią bardzo często mogliśmy obcować, tak naprawdę to jest sztandarowe zdjęcie Adama Śmietańskiego, bardzo często pokazywane, no ale dla nas rzeczywiście ten oryginał w zbiorze jeszcze sygnowany, podpisany przez Adama Śmietańskiego na z przodu, z, z tyłu opieczętowany, stanowi wielką radość. Fotografia jest niewielka. Ja